Witaj, oto czytanie dla zodiakalnego barana na tydzień od osiemnastego do dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego. Sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię w tym tygodniu. Potem zapytam, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć, a na końcu będzie miły przekaz na temat tego, co pozytywnego szykuje dla Ciebie Wszechświat w tym tygodniu. Pamiętaj, że to jest czytanie kolektywne, nie wszystko z każdym rezonuje. Jeśli to czytanie z Tobą nie rezonuje, to zobacz swoje czytanie dla ascendentu, bo ten znak też mocno rządzi Twoim kosmogramem. A teraz, jaka energia prowadzi zodiakalnego barana przez ten tydzień? Mhm. Energia sukcesu. Wiem, że nie ma większego celu niż miłość. W tym tygodniu albo udaje się coś bardzo ważnego dla Ciebie w sferze zawodowej, miłości, celów życiowych, cokolwiek to dla Ciebie jest, ale to jest coś bardzo drogiego Twojemu sercu. Albo w tym tygodniu to się udaje, albo w tym tygodniu dowiadujesz się, że na pewno się uda w najbliższej przyszłości, albo wtedy, kiedy planowałeś, planowałaś. Może jest dostępny dla Ciebie Twój wymarzony termin ślubu, a może coś innego, <laughs> jakoś tak usłyszałam to. Więc tutaj będzie sukces jakiś dla zodiakalnego barana w tym tygodniu. Bardzo fajne energie. W tym tygodniu, no albo zapewnienie sukcesu jakiejś sprawy bardziej długofalowej, tak? W zależności, co to dla Ciebie jest. Dobrze, to teraz dowiemy się, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć. A jeśli to czytanie Ci się podoba, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Kochani subskrybenci, dziękuję Wam za to, że jesteście. Będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie ze mną. Więcej na ten temat jest w opisie. Tam też znajdziesz mój adres e-mail, jeśli chcesz umówić się na sesję prywatną albo zamówić amulet ochronny Orkido, to napisz do mnie wiadomość. A teraz, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć na temat tego tygodnia.
Mhm, tutaj dwie karty miesięcy, więc zobaczymy, o czym one powiedzą nam, ale najpierw karta, która się odwróciła. Karta nieporozumienia w połączeniu z energią sukcesu to oznacza jedno, że jakieś nieporozumienie uda się rozwiązać, wyjaśnić z sukcesem dla Ciebie. Tutaj y, może ktoś pokazał Cię w złym świetle, to była nieprawda, wyjdzie na jaw, że jest inaczej. Y, to będą różne sytuacje, także dostosuj to do siebie, bo to jest czytanie kolektywne. I tak, tutaj to nieporozumienie spowodowała osoba o takiej ciemniejszej energii. Jest tutaj karta ciemnej kobiety. To też może być mężczyzna, tak? To jest czytanie kolektywne. Tutaj bardziej chodzi o to, że ktoś może i celowo dla własnych korzyści spowodował to nieporozumienie. No ale tutaj wychodzi na jaw to wszystko. To już się działo od jakiegoś czasu. Mamy dwie karty miesięcy. Jest styczeń i jest też kwiecień, więc to mówi właśnie o tym, że w kwietniu, w styczniu już były jakieś tutaj ważne wydarzenia, nieporozumienia w związku z tą osobą, albo między tobą a tą osobą, tak? To też może być kobieta lub mężczyzna o ciemnych cechach wyglądu, nie musi. I tutaj dla tych z Was, którzy czekają, będą czekać na sukces, bo w tym tygodniu nie nadejdzie, bo dla niektórych nadchodzi, to mamy tutaj z tymi miesiącami też jedynkę i czwórkę, więc może to się wydarzyć za tydzień, za miesiąc, za rok dla niektórych, a, albo w styczniu, tak, dwa tysiące dwudziestego piątego, a tutaj też czwórka, czyli za cztery tygodnie, cztery miesiące, albo właśnie w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego. Tu zima, wiosna dwa tysiące dwudziesty piąty też się pokazuje. Dostosuj to do siebie, bo to jest czytanie kolektywne. Jeszcze na ten sukces trzeba będzie trochę popracować, więc nawet jeżeli coś się udaje w tym tygodniu, to jest dalszy etap tego. Tu się praca nie kończy, nie można spocząć na laurach, bo od tego tygodnia rozpoczynasz budowanie solidnych podstaw tego sukcesu, żeby on też był długotrwały, żeby to nie było na chwilę, zaraz się nie rozsypało, tak? Więc tutaj to też jest bardzo ważne.
Jak y, możesz tutaj sobie ten sukces zapewnić? Na pewno jakimś nowym podejściem. Nowe podejście, ale to też może być nowe miejsce pracy albo nowe miejsce zamieszkania, bo ta karta miotły też o tym mówi, więc dostosuj to do swojej sytuacji. Może trzeba gdzieś się przenieść. E, nadchodzą zmiany na lepsze, także jeżeli ta zmiana nie nadchodzi w tym tygodniu, to w tym tygodniu dowiadujesz się, że ona jest dla Ciebie dostępna, przybliża Cię do sukcesu, także super. I tutaj y, Wszechświat chce Cię zapewnić, że to przedsięwzięcie, które jest w Twoim życiu, na którym Ci zależy, skończy się sukcesem, bo jest gwiazda. Zwłaszcza dla tych z Was, którzy robią coś publicznie, mają fanów, więc tutaj ta gwiazda też się pokazuje. Oczywiście to długofalowo ten sukces, tak, ale wiemy, że się wydarzy, tylko jeszcze trzeba będzie trochę popracować. I tutaj niektórzy z Was właśnie, tak jak mówiłam, muszą zmienić miejsce zamieszkania albo często je zmieniają. Aktorzy, piłkarze, wojskowi i inne zawody też, dostosuj to do siebie. Jest ktoś, kto jest od Ciebie daleko, kto bardzo o Tobie myśli, chce Twojego dobra, pragnie Twojego sukcesu i wspiera Cię energetycznie, czy też słowami, czy też Cię często odwiedza, więc warto docenić to wsparcie tej osoby. Dobrze, za chwilkę zapytam, co pozytywnego szykuje dla Ciebie Wszechświat w tym tygodniu, a jeśli Ty chcesz zrobić dla siebie coś dobrego albo sprawić prezent bliskiej osobie, to warto rozważyć planer księżycowy na przyszły rok. Energia księżyca wpływa na nas wszystkich. Warto z niej skorzystać, nie dać się tak jak liść na wietrze. Więc tutaj jest rozpisane, kiedy jest jaka pełnia, kiedy jaki nów, jak skorzystać z tych energii. Są miejsca na notatki. To jest bardzo porządnie wykonany planer z twardego papieru. Także jeśli Cię on interesuje, to w opisie jest link do strony, gdzie można go kupić i z kodem L G O dziesięć masz dziesięć procent zniżki i darmową przesyłkę. Zainteresowanych zapraszam do opisu. A teraz co miłego szykuje Wszechświat dla zodiakalnego barana w tym tygodniu? Tutaj odczyt będzie pozytywny, nieważne jakie karty się pojawią, ale to będzie coś ważnego, bo widziałam tam kątem oka zieloną kartę, one są mocniejsze energetycznie, jest. Ale jednak teraz zacznę od karty, która się odwróciła. Jest to karta, która mówi o tym, że do Twojego życia napływają lżejsze energie.
Mniej trosk będzie. Jakoś tak czuję, żeby tutaj postawić tę energię, właśnie dlatego, że dowiesz się, w jaki sposób ten sukces jest dla Ciebie dostępny, co zrobić. Wielu z Was poczuje ulgę. I właśnie to będzie ta lżejsza energia, która napływa do Twojego życia. Teraz ta karta zielona. To jest karta bogactwa, więc tutaj ten sukces naprawdę przyniesie duży zastrzyk finansowy długofalowo dla wielu z Was. Cokolwiek to dla Ciebie jest. Tutaj jest jakaś energia bogactwa, obfitości. I teraz tak. Przez dłuższy czas były nieporozumienia, nie było wiadomo, jaką podjąć decyzję. Trochę miałeś wrażenie, że Twoje życie się toczyło poza Tobą. Więc w tym tygodniu to się kończy właśnie dzięki tej informacji, dzięki rozwiązaniu nieporozumień. Nadchodzą zmiany do Twojego życia. Te zmiany też będą spowodowane tym, że jakieś sekrety wyjdą na jaw jakiejś osoby, prawdopodobnie tej osoby o ciemnej energii. To były sekrety, które Ci szkodziły, ale jako że teraz wyszło na jaw, no to tutaj zachodzą zmiany. To wszystko, co się dzieje, to jest jedna wielka lekcja życiowa na drodze Twojej duszy. Przewodnicy są z Tobą i pokazują Ci drogę do rozwiązania i tutaj też dzięki temu wszystkiemu zyskasz jakąś wyższą świadomość. Też słyszę, że zyskasz radar na ludzi, którzy mogą powodować napięcia w Twoim życiu. Będziesz łatwiej ich unikać. I tutaj tak. Po pierwsze, z tą kartą starszej kobiety widzę, że dojrzewasz w jakiś sposób, tak? Uzyskujesz tę świadomość w tym tygodniu albo w najbliższej przyszłości i to Ci zaczyna pokazywać jasną drogę do Twojego sukcesu. I ta droga jest oparta na tym, żeby a. zwrócić większą uwagę na Twoje finanse, na Twoje schematy finansowe, zachowania. Tutaj też trzeba dojrzeć, może zapytać kogoś starszego, bardziej doświadczonego od siebie o radę też. Trzeba wrócić do podstaw, tak? Rozpisać sobie wszystko, swoje potrzeby, styl życia finansowy, tak? I tutaj, tutaj sukces jest zapewniony planami i ciężką pracą, czyli tak jak to już czułam wcześniej, jeszcze trzeba będzie coś zrobić, zaplanować, ale ten sukces przyjdzie. Jest y, swego rodzaju jakieś złote jajo w Twoim życiu, tylko teraz y, trzeba zaplanować, jak dobrze z niego skorzystać. To bogactwo, obfitość, która idzie w Twoją stronę, to też dzięki temu, że robisz to, co Cię naprawdę pasjonuje. Nie obniżaj swoich standardów, idź za poczuciem pasji, będziesz w stanie to zrobić. Też wszechświat Cię ku temu kieruje i pokonujesz przeszkody, czyli potwierdzenie, że w tym tygodniu pokazuje się rozwiązanie, pokazuje się droga jasna do tego sukcesu, tylko i tutaj przeszkody zostawiamy za sobą, ale tą drogę trzeba przebyć do sukcesu i tutaj potrzebny jest Twój czynny udział, tak? Wszechświat pokazuje Ci, co możesz zacząć robić, żeby iść tą y, drogą do bogactwa. Jeśli chcesz dowiedzieć się, kiedy nastąpi przełom w Twoim życiu zawodowym, to zobacz moje czytanie Wybierz kartę, które pojawia się na ekranie. Na ekranie jest też Twoje czytanie na grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Żeby przejść do filmu, kliknij w jego miniaturę. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.